Dzień dobry. Nazywam się Szymon Wąsowicz. Jestem matematykiem. Na kanale swojego bloga Być Matematykiem umieściłem playlistę, którą nazwałem Matura rozgrzewka. Znajdują się tam filmy z rozwiązaniami zadań maturalnych z matematyki, zarówno na poziomie podstawowym, jak i rozszerzonym. Zapraszam do oglądania. W tym filmie nie będę jednak rozwiązywał konkretnego zadania, natomiast będę kontynuował tematykę podstawowych równań trygonometrycznych. W poprzednim filmie mówiłem o sinusie, w tym będzie o kosinusie. Czy chcesz wiedzieć więcej? Jeśli tak, już dziś wykup stały dostęp do mojego kursu rozwiązywania równań trygonometrycznych. Link do sklepu znajdziesz powyżej nad obrazem z kamerki, znajdziesz go również poniżej w opisie filmu. Przygotowałem już sobie wykres kosinusa. Opiszę jeszcze oś x-ów, mianowicie 0, pi, 2pi, 3pi, 4pi i jeszcze w lewą stronę minus pi, minus 2pi, minus 3pi, minus 4pi i na moim wykresie nie ma więcej miejsca. Zauważmy, że cosinus jest tak zwaną funkcją parzystą. To znaczy wykres kosinusa jest symetryczny względem osi y. Ma to duże znaczenie w taktyce rozwiązywania podstawowych równań trygonometrycznych związanych z kosinusem. Rozpocznijmy od równania cosinus x równa się 0, czyli od znalezienia miejsc zerowych kosinusa. Proszę popatrzeć. Podstawowe miejsce zerowe to pi drugich, ale z symetrii kosinusoidy względem osi y również minus pi drugich jest miejscem zerowym. I te dwa miejsca zerowe różnią się o pi. Pójdźmy w prawo od pi drugich. Jeśli przesuniemy się o pi, otrzymamy 3pi drugich. Dalej przesuwamy się o pi, będzie 5pi drugich, dalej 7pi drugich i ostatnie miejsce po prawej stronie na moim wykresie 9pi drugich. Kolejne będą różniły się o całkowite wielokrotności pi. Tak samo jest w lewą stronę minus 3pi drugich, minus 5pi drugich, minus 7pi drugich i ostatnie na moim rysunku miejsce zerowe ujemne minus 9pi drugich. Więc możemy krótko zapisać, że cosinus x równe 0 wtedy i tylko wtedy, gdy x równa się Pi drugich plus k razy pi, gdzie k jest liczbą całkowitą. Pójdźmy dalej. W tym celu skopiuję tę kosinusoidę do schowka. Powtórzę sobie ten rysunek. Rozwiążemy równanie cosinus x równa się pierwiastek z 3 podzielony przez 2. Rozważę teraz kosinusoidę w przedziale podstawowym o długości 2pi w przedziale od minus pi do pi. Właśnie ze względu na wspomnianą symetrię kosinusoidy względem osi y. Pierwiastek z 3 przez 2 mniej więcej w tym miejscu. I widzimy, że nasze równanie w przedziale od minus pi do pi ma dwa rozwiązania, które są symetryczne względem osi y. Także pierwsze z nich to pi szóstych, dlatego że cosinus pi szóstych to pierwiastek z 3 przez 2, a drugie symetrycznie względem zera to minus pi szóstych. Więc możemy napisać, że cosinus x równa się pierwiastek z 3 przez 2 wtedy i tylko wtedy, gdy x równa się minus pi szóstych plus 2kpi lub x równa się pi szóstych plus 2kpi, gdzie k należy do zbioru liczb całkowitych. Kolejne równanie. Niech teraz cosinus x równa się na przykład minus 1. Zobaczmy, gdzie to się dzieje. Więc znowu rozważymy przedział od minus pi do pi. Cosinus ma wartość minus 1 właśnie w pi, później w minus pi i tak dalej. Także kolejne rozwiązania tego równania różnią się o 2pi, a dwa różne rozwiązania tego równania różnią się o całkowitą wielokrotność 2pi. Także rozwiązania tego równania x równa się pi plus 2kpi, czyli równa się 2k plus 1 razy pi, gdzie k należy do zbioru liczb całkowitych. Także cosinus przyjmuje wartość minus 1 we wszystkich punktach, które są nieparzystymi wielokrotnościami pi. Kolejny przykład. Znów skopiuję tę kosinusoidę. Równanie wartość bezwzględna kosinusa x równa się 1 druga. Które to liczby mają wartość bezwzględną równą 1 druga? Są to 1 druga albo minus 1 druga. Także to równanie równoważne jest temu, że cosinus x równa się minus 1 druga lub cosinus x równa się 1 druga. Rozpoczniemy od przedziału podstawowego, od minus pi do pi, 1 druga i minus 1 druga. Jak widzimy, mamy cztery rozwiązania. Pierwsze rozwiązanie dla 1 drugiej mamy tutaj pi trzecich, bo cosinus pi trzecich to 1 druga. I symetrycznie względem osi y mamy minus pi trzecich. Następnie dla minus 1 drugiej kosinusoida jest symetryczna. Więc popatrzmy. Jeżeli od pi trzecich do pi drugich mamy pi szóstych, ta odległość jest pi szóstych, to od pi drugich do tego rozwiązania po prawej stronie też musimy mieć pi szóstych. Dlatego to rozwiązanie ma postać pi szóstych plus pi drugich, no to jest równe 2 trzecie pi. Dlatego, że mamy pi drugich to 3 szóste pi, 4 szóste pi to 2 trzecie pi. 2 pi trzecich. I od razu symetrycznie względem osi y minus 2 pi trzecich. Tak więc proszę popatrzeć, jakie są rozwiązania w przedziale od minus pi do pi.
Są to minus 2pi trzecich, po kolei minus pi trzecich, pi trzecich i 2pi trzecich. I proszę popatrzeć, wyglądałoby na to, że mielibyśmy do czynienia z czterema seriami rozwiązań. Natomiast widać tutaj, że można je zapisać w postaci dwóch serii. Te dwa rozwiązania różnią się o pi. I podobnie te rozwiązania różnią się o pi. Także możemy ogólnie zapisać dwie serie rozwiązań. No więc albo x równa się, zacznijmy tutaj od minus pi trzecich, plus kpi, lub i dla tej drugiej serii weźmiemy pi trzecich. X równa się pi trzecich plus kpi, gdzie k należy do zbioru liczb całkowitych. Omówiłem tutaj tylko podstawowe równania trygonometryczne. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, już dziś wykup stały dostęp do mojego kursu rozwiązywania równań trygonometrycznych. Link do sklepu znajdziesz powyżej obrazu z kamerki. Znajdziesz go też poniżej w opisie filmu. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do oglądania kolejnych, do subskrybowania mojego kanału, do polubiania filmów, jeśli oczywiście Wam się podobają. No i zapraszam do oglądania następnych materiałów, które niebawem ukażą się na moim kanale. Do zobaczenia.